Prawa jazdy dla siedemnastolatków. Jak to może wyglądać?
To jest ustawa, która za, zakłada pakiet różnego rodzaju zmian. Między innymi jest kwestia związana z obniżeniem wieku, który uprawnia do ubiegania się o prawo jazdy kategorii B. Ja sam zdobywałem prawo jazdy, kiedy miałem siedemnaście lat. Mało tego, można było kurs rozpocząć jeszcze w wieku szesnastu lat i dopiero po urodzinach siedemnastu można było przystąpić do egzaminu. Chcę, żeby wrócić do, do tych zasad. Mało tego, chciałbym obniżyć wiek także dla tych, którzy chcą wcześniej zdobyć uprawnienia do pojazdów ciężarowych. Myślimy także nad autobusami. Ja patrzę także na kwestię bezpieczeństwa ruchu drogowego. Uważam, że im wcześniej człowiek nabywa dobrych nawyków, im wcześniej nabywa umiejętności, pod określonymi warunkami, bo tym lepiej. Ja y, także w tej ustawie wprowadzam pewne obostrzenia dla wszystkich nowych kierowców, bez względu na to, czy zdobyłem prawo jazdy w wieku siedemnastu lat, czterdziestu czy pięćdziesięciu. Przez dwa lata na innych zasadach można kierować samochodem. Między innymi zero tolerancji na alkohol. Wiemy, że teraz są pewne e, limity. Także mniejsza liczba e, punktów karnych, tak żeby przyzwyczaić ludzi do naprawdę bezpiecznych nawyków w kierowaniu pojazdami.
Kiedy te przepisy wejdą w życie?
Ustawa jest gotowa. Przy sprawności procesu legislacyjnego myślę, że latem, do końca lata może ten przepis już obowiązywać.